Będzie nowe połączenie miasta z trasą S7. Fotowoltaika pojawi się na trzech powiatowych budynkach. Za nami pierwsze projekcje w ramach Freedom Film Festival w Radomiu. Dzień dobry, Michał Kaczor, zapraszam na informacje telewizji Dami. Powstanie koncepcja nowego przebiegu drogi wojewódzkiej nr 740, która ma połączyć węzeł Radom Zachód z miastem. Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich wyłonił wykonawcę opracowania dokumentacji projektowej.
MZDW wybrał wykonawcę, który przygotuje dokumentację projektową dla budowy drogi wojewódzkiej nr 740 na terenie miasta Radomia i gminy Zakrzew. Chodzi o budowę nowego przebiegu trasy z węzła Radom Zachód na trasie S7 do Radomia.
Już wielokrotnie próbowaliśmy ten temat rozwiązać, nie udało się uzyskać decyzji środowiskowej wcześniej. Dzisiaj podpisanie tej umowy na kwotę 1 800 000 daje szansę na zrealizowanie, a jednocześnie uzyskanie decyzji środowiskowej, więc ten proces potrwa około 2 lat. Mam nadzieję, że później projektowanie około też 2 lat i zaczynamy etap realizacji inwestycji.
Dokumentacja projektowa ma określić przebieg możliwych korytarzy dla przeprowadzenia drogi wojewódzkiej. Według zapowiedzi mają powstać co najmniej 3 takie warianty.
Koncepcja pozwoli na wybranie wariantu najbardziej sprzyjającego, oczekiwanego szczególnie przez mieszkańców tutaj gminy Zakrzew. I po zrealizowaniu takiej koncepcji niezwłocznie przystąpimy do realizacji dokumentacji już technicznej i realizacji tej inwestycji.
Na przygotowanie koncepcji przeznaczono blisko 2 miliony złotych. Zgodnie z umową prace koncepcyjne powinny zakończyć się w lipcu za 2 lata.
Starostwo Powiatowe w Radomiu podpisało umowy na montaż instalacji fotowoltaicznych i termomodernizację trzech powiatowych budynków. Wartość prac to blisko 2 miliony złotych.
Powiatowy Szpital w Iłży, Zespół Szkół i Placówek w Chwałowicach oraz Zespół Szkół w Pionkach zyskają fotowoltaikę. Starostwo Powiatowe podpisało umowy z wykonawcą.
Dużo kilowatów przybędzie, można powiedzieć, ze słońca.
Największa instalacja fotowoltaiczna powstanie na terenie Iłżeckiego Szpitala, na dachu budynku pogotowia ratunkowego, który dodatkowo będzie ocieplony. Na terenie placówki zostanie także wymienione ogrodzenie, zamontowany zostanie również automatyczny szlaban. Druga umowa dotyczy szkoły w Chwałowicach, gdzie na konstrukcjach naziemnych zamontowane zostaną 4 instalacje fotowoltaiczne. Dodatkowo zostanie również wymienione ogrodzenie. Natomiast trzecia instalacja powstanie na dachu budynku zespołu szkół w Pionkach. Oprócz tego utworzone zostaną również zadaszenia miejsc parkingowych z konstrukcją pod panele fotowoltaiczne.
Na terenie placówki pojawi się również pompa ciepła, a modernizacji poddana zostanie istniejąca kotłownia.
To sprawi, że te budynki, które już w części mają instalację OZE, ale ona jest stosunkowo niewielka, jeśli chodzi o parametry, jeśli chodzi o wydajność, dołoży, mówiąc tak potocznie, te kilowaty ze słońca, tak żebyśmy mogli tak naprawdę mieć zero emisyjne.
Wykonawcą instalacji będzie Solar Glass z Radomia. Zadanie to pochłonie blisko 2 miliony złotych, a dofinansowanie na ten cel pochodzi z programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Wykonawca na realizację zadania ma 14 miesięcy.
Trwają prezentacje filmów konkursowych w ramach Freedom Film Festival w Radomiu. Zwycięzców poznamy w sobotę na gali finałowej. Projekcje filmów konkursowych potrwają 3 dni. W środę zobaczyliśmy 13 produkcji krótkometrażowych, a na czwartek zaplanowana jest taka sama liczba w części ogólnopolskiej. W piątek natomiast zostaną wyświetlone filmy w konkursie międzynarodowym.
W tym roku mamy filmy, które dotykają wojny w Palestynie, a właściwie w strefie Gazy, na Ukrainie. Pokazujemy to, co gdzieś boli filmowców z Polski i z zagranicy. Bardzo jestem dumny z jury, które udało <clears throat> nam się zaprosić. Konkurs polski, przewodniczący Paweł Maślona, Złote Lwy w Gdyni w tym roku za Kosa. Ania Mucha, która jest zawsze z nami. Aniu, bardzo się cieszę. Anna Waśniewska-Gil również jest z nami, producentka filmowa. W konkursie krajowym również Łukasz Gut, operator filmowy. No i konkurs międzynarodowy. No, nie muszę bliżej przedstawiać Olafa Lubaszenko, który tutaj jutro też do nas przyjedzie, przewodniczący jury, Aneta Hickinbotham, nominacja do Oscara za Boże Ciało, Złote Lwy w Gdyni po raz kolejny za Kosa i za Izabela Kiszka-Hoflik, producentka filmowa, i Ania Próchniak, jedna z najciekawszych aktorek młodego pokolenia.
Tematyka i gatunki filmów prezentowanych na konkursie są różne. Znajdziemy tam fabularne komedie, dramaty, animacje, a nawet produkcje z elementami horroru.
To jest bardzo mocny zestaw. Łukasz mówił o wolności, ale te filmy dotykają naprawdę bardzo ważkich, aktualnych i też bardzo bolesnych tematów. Twórczyni, twórcy okazują naprawdę wyjątkową wrażliwość na to, co się dzieje wokół nich. Dotykają tematów globalnych, ale też bardzo osobistych. Opowiadają o swojej rodzinie, o sobie samych w sposób naprawdę dotkliwy i taki bardzo szczery i odważny.
W piątek projekcje w konkursie międzynarodowym rozpoczną się o godzinie 16 w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu. Obowiązuje rezerwacja miejsc na stronie freedomfilmfestival.pl.
Przed nami kolejna edycja Jarmarku Ludowego Tyndy Ryndy. W tym roku impreza odbędzie się w Mniszku.
Występy zespołów śpiewaczych, kapel ludowych, zabawy dla dzieci i mnóstwo potraw regionalnych. To wszystko będzie czekało na uczestników jarmarku ludowego Tyndy Ryndy, który odbędzie się na placu przy boisku Orlik w Mniszku.
Porka, słynna porka bieniędzicka, będą jagodzianki na słodko, najróżniejsze pierogi, więc smakołyków dla podniebienia będzie mnóstwo. No i gwiazda wieczoru Mateusz Mijal, więc zapraszam serdecznie do Mniszka w najbliższą niedzielę od godziny 14.
Chętni będą też mogli wziąć udział w konkursie Oberka.
W sobotę odbędzie się drugi koncert w tegorocznej edycji Strefy Komfortu w Elektrowni. Tym razem zaprezentują się dwa zespoły.
Pierwszym z nich będzie Misia Furtak, czyli artystka, kompozytorka, osoba dosyć dobrze znana na polskiej scenie muzyki alternatywnej, która w przeszłości z zespołem Trebe zdobywała liczne nagrody i wyróżnienia, a tutaj w Elektrowni w sobotę zaprezentuje materiał, który też będzie wydany na nadchodzącej płycie artystki. Będzie to około godzinny koncert, po którym pojawi się zespół Terrific Sunday. Jest to w tej chwili trio, które miało rozbrat, trochę przerwy z muzyką i teraz wraca z nowym materiałem, który dopiero na jesieni ukaże się w formie płyty i z całą pewnością na scenie będzie można usłyszeć utwory, które znajdą się na tym wydawnictwie. Zespół wykonuje muzykę gitarową, żywiołową, skoczną, energetyczną, inspirowaną muzyką brytyjską lat 80. Z całą pewnością też pojawi się jeden z singli, który promuje nadchodzące wydawnictwo, czyli Wzloty bez upadków. Przepiękny utwór, kompozycja, która ma charakter muzyki filmowej. Zapraszam wszystkich tych, którzy uwielbiają spędzać czas przy muzyce wykonywanej na żywo.
To już wszystko w tym wydaniu informacji telewizji Dami. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.